Wszyscy dużo o nas mówią, znasz jedną stronę, pokażę ci drugą. Najwięcej powie o mnie ten, co zna mnie powierzchownie.
Choć mi napisać coś w komentarzu, myślą, że to nie zostawi mi śladu. No bo musi być idealnie. Pozwolę, chowam wszystkie traumy. Nie patrzą na to, kim jestem, patrzą na ilość wyświetleń. Co ubrałam, czym jeżdżę, stawiam kroki na mieście. Tylko ten, co dobrze zna mnie, wie, co na serio jest o mnie prawdziwe. Wszystko wygląda tak ładnie, jak widzisz to za obiektywem.
Długa droga, za mną nacisnę dalej. Mam dość, jak na złość, wciąż o mnie piszą komentarze. Czemu mam być idealny, to nie ja. Włączam offline.
Droga za mną, nacisnę dalej, mam dość, jak na złość.
Wciąż o mnie piszą komentarze.
Ty, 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 no, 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 ja włączam offline. I czytam komentarze, nie, kusiły wiele razy, nie. Nie warto, wolę zostać czystą kartką. Siebie i zostaję sobą, nie muszę siebie wymyślać na nowo. Ludzie mnie lubią, bo takim jestem. Znalazłem swoją przestrzeń. Wszystkich, nigdy z nim nie zbłądzę. Moi najbliżsi, nie zbłądzę. To wsparcie czuję. Zawsze są gdzieś. Długa droga za mną noc. O, siema. Widzę, że jest jedna osoba. Ała. Kurde, no. O, auć. Długa droga za mną noc, cisnę dalej. Siema. Halo. Czekam na ludzi. Zrobię może kartkę z moim Vinted i że można... Boże.
Przy tobie. Czekajcie, zrobię ogólnie kartkę z moim Vinted. I... Kurde, z napisem. Po prostu napis zrobię, no. Kurde, co to jest za kredka? Ja nie chcę kredki. To flamaster jakiś. Nie wiem, weźmy granatowy. Uwaga, robię kartkę. Na karteczce napiszę coś.
Gdy dzieli nas dystans,
Z tobą zawsze jestem blisko.
jesteś jak bezpieczna przystań.
Czasem jak Harry i Ron,
Czasem jak Jenny i Tom.
Razem nocami na mieście.
Latamy jak dron. Jesteś na dobre i na złe.
E, chwila. Ami salami.
Twarz, mój kark.
To co myślisz? To i blizny.
Nawet wybaczę ci krzywdę.
I to, że mi
Hejka. Hejo.
Mam szeroki uśmiech, gdy lecą łzy.
Hejo.
Nie znajdę nigdy kogoś jak ty, więc bądź obok mnie, Szeroki uśmiech.
Hejka. Siema. Czekajcie, wam wpiszę tej nazwy TikToka, Vinted i wszystkiego.
Więc bądź obok mnie, gdy mam szeroki uśmiech i gdy lecą łzy.
Boję się, że się nie rozczytacie. Elo, siema. O Jezu, jakie mam na Instagramie. A chyba wiem.
Swojego brata.
Nie mogę na ciebie liczyć, bo nigdy mnie nie oceniasz.
Nawet kiedy falami wiatr zalewał mnie jak ocean.
Znasz moje głupie pomysły.
Słabo to będzie, dałam lajka, dzięki, ja też gędziara. O, super. Dzięki za lajka. Ogólnie rozczyta, rozczytacie się? Widać? Co się dam to tu gdzieś tutaj. Chyba widać. Jestem dziewczyną, a to konto mego taty. Okej. To spoko. O. Przy tobie wiem, że nie znajdę nigdy kogoś jak ty. Daję subika. O, super, dzięki. Dawno nie robiłam live'ów. Ogólnie robiłam w październiku live'y i potem przestałam. Nie wiem, piszcie pytanka albo co mam robić. Hello. Hasło do kompa mojego. Bardzo mi się to przyda. Normalnie. Piszcie, co mam robić. Czy coś mogę, nie wiem, zrobić room tour? Czy albo wszystkie rzeczy, które mam z Gen Z. Nie wiem, różne rzeczy.
Bestie czuję się bez nich sama. Dziwnie czuję ten vibe. Ale to stylóweczki, weczki. Ufam tylko moje bestii. Mamy ten aesthetic flex, mamy wszystkie sesji. Jesteśmy free, nie ruszy się bez nich. Mamy taki vibe, że jeszcze ciężko bawimy. Zobacz, gdzie dziś jestem. Wyślę ci pin. Jak masz na imię? Amelka. Na wodę. Mamy sobie noc, więc mogę osiągnąć. I na to nie stać. Jeśli chodzi o konto. Dobra, Jezu. Piszcie, co mam robić. Kurde. Bo jak będzie dużo osób, to będę robić konkursy. Jelena. O, to ładne imię. Umówione mamy deal. Kawa na mieście, potem manikir. Dłonie, co powiemy w salonie. Zostanie w salonie. Wzrok. Czekać bardzo. Czekajcie chwilę, dosłownie zaraz przyjdę. Sekunda.
Potem nowe dziarki. To moje największe fanki i największe przepsi. Jak się jak Bambi. D J Party Karka wygląda jak Limuzyna i otwarte szyby tak. Moje włosy to rozwieje zaraz wiatr. Żyję w snach. Wokoło mnie kręci się cały świat.
Jestem.
Bez dziś czuję się bez
Jaką masz ulubioną piosenkę Gen Z? Offline? Yy, offline chyba, no. Tak. I Gęziara. Czekajcie, pościelę łóżko, żeby tu było jakkolwiek ładnie. Cokolwiek, żeby wyglądało. Może potem zrobię room tour. Jak będzie więcej osób, to mogę zrobić room tour pokoju czy coś.
Myślisz czasem o sobie? Zacznij już teraz z Medicover Sport. To więcej niż standardowa karta sportowa. Poznaj nowe wersje pakietów i nową aplikację. Ćwicz w obiektach sportowych, w domu i w plenerze. Skup się na sobie z Medicover Sport.
E, chwila, tylko pościelę łóżko i będę patrzeć już na komentarze. Co tu piszecie? Ja razem. No ja właśnie nie przepadam jakoś mocno za razem. Ale no, każdy ma swoje zdanie na temat piosenek i tak dalej. Dobra. Jest, mam ogarnione łóżko. Jest dobrze. I Halloween. O, Halloween też lubię. Faktycznie, zapomniałam o tej piosence. Też ją lubię.
Ale żyję, jakby jutra miało nie być. Chodźmy na miasto, zgubić paszport.
Dobra.
Jeśli chcesz, to zostaniemy tu na wieki.
Kurde no. Ja też mam talent do oglądania. X D. Talent do oglądania. Cudownie. Cudownie. Dzisiaj jesteś całym moim światem. Szkoda, że ta miłość kończy się wraz z latem. A tak, z nowej płyty też. G- G- Girls jest super. Mam jakieś takie czerwone św... Nie wiem, czy to jest... Nie, to, to nie chcę tego. Chyba tego nie chcę jednak. Dłużej, ale kupiłem bilet. Będzie nas już. Nie wiem, co robić, żeby ludzie byli na tym live'ie, bo dosłownie mega mało ludzi jest. Ogólnie mogę na razie pokazać tutaj rzeczy Gen Z. Tutaj znaczy mam Mortala. Tu mam sto dni do matury karty, skarpety Jul, e, autograf Julii Żugaj. Tutaj jakieś takie naklejki. Tu mam tabliczkę, płytę, tabliczkę Sonny Angel, piny. Tu też mam pina, naklejki, naklejki. Jeszcze mam drugą płytę, ale jest w aucie akurat. Mamy tylko chwilę. Chcę zostać dłużej, ale kupiłem bilet. Dobra. Jeśli chcesz, to zostaniemy tu na wieki. Gdzie nas już, to kwestia czasu, ale żyję, jakby jutro miało nie być. Na miasto, kupić paszport. Jeśli chcesz, to możemy tu na... W sumie zrobię ankietę jedną, bo nie wiem, bo mam ogólnie, mogę zrobić jedną rzecz w sumie. Mam pomysł. Chwila, zrobię ankietę.
Jak biznes ma iść gładko, to Allegro Biznes. Kupuj wygodnie na fakturę i w jednym miejscu.
E, chwila.
Produkty dla swojej firmy, te codzienne i specjalistyczne, znajdziesz na Allegro Biznes. Jak tak, to Allegro.
O, dobra. Mam ankietę zrobioną. Miało być organizować koraliki. Napisałem mi, czy organizować koraliko. Ja mam poduszkę z hajhanią. Też mam. Jak pokazać. Pokazać. Pośród północy ty i ja, patrzę się w oczy. Ty jest jak morze gwiazd, twój dotyk. Pośród północy ty i ja, patrzę się w oczy. Jak morze gwiazd, nie lubię sama tych nocy, noc, lubię czuję dotyk. Już czuję przez skronie, jak rośnie mi ból. Gdy jesteś tu, może zostaniesz na zawsze. Nad rankiem. Co mogę uciekać? Czekaj, już pakuję plecak. No, trzydziestki. Film, nie wiem, już ale się nie boję. Już jestem. Już daje mi szczęście, tylko, tylko twój dotyk. Wśród północy ty i ja, patrz w oczy. Głosujcie na ankiecie. Ankieta. Mamy ankietę. Rzeczy. Łez jak morze gwiazd, nie rób sprawy mnie. Muszę się wyrwać gdzieś. Chatę i głowę. Głowę. Co to z tobą? Bo ogólnie mam jeszcze, muszę te koraliki też posor posortować, organizować, bo ogólnie mam ich trochę. A są strasznie źle, patrzcie, na przykład tutaj, nie, gdzie to jest? Tu mam różne i tego bym nie, ch- nie chcę mieć różnych. I tu mam takie jeszcze pudełka na te koraliki. I to będę musiała potem zrobić na pewno. Ale na razie, Jezus Maria. Może tak, chwila, zaraz przyjdę.
Cześć, już jestem. Sorki. Byłam tylko po chrupki. Siema. Mm, bajki takie mamy. O Jezu, jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Więc nie wiem, co mam robić. Trzeba trochę poczekać jeszcze na parę ludzi. Czemu tak mało ludzi jest? Zadawajcie jakieś pytanka czy coś. Ja jestem dalej. No i to jest... No i dobrze. Nie wiem, dlaczego nikt tak nie przychodzi. Kiedyś, nie wiem, może dlatego, że dawno nie robiłam. Kiedyś w październiku robiłam ogólnie live'y i miałam raz dwieście osób. Mam screena nawet. Nie wiem, nagle nikt. Zbanowali mi na miesiąc. Potem przestałam nagrywać w ogóle na YouTubie. Hejka, o hejka. I teraz znowu zaczęłam.
Moje życie nie jest basic, tylko
Nie wiem, co mam robić. Głosujcie w ankiecie. Ankieta jest, głosujcie tam. O, na, na razie jest na pokazywać Gen Z i puszczać piosenki. Dobra. Jeszcze poczekamy chwilę. Na więcej osób. Zadawajcie pytania czy coś. A jak tam? Mm, w sumie dobrze. Nic praktycznie. Nudy. Trochę. Porobiłam, porobiłabym coś, ale nie wiem co. Mówcie, co robić. Czy room tour? Mm, czy nie wiem, jakieś konkursy? Czy edita? Nie wiem. Bo wcale nie mam pomysłu. Nie wiem, co ludzie lubią oglądać w sensie.
Może konkurs o gędzie. Możemy zagrać w Kahoota. Znacie Kahoota?
Będziemy się bawić aż braknie nam tlenu. Idziesz prosto do basenu. Zero problemów i stresu. Nie mam głowy do biznesu. Samolotowy, nikt nie zawraca głowy. Obok bliskie osoby, razem spędzamy doby. Słońce ma palna skóra.
Tak, na Angliku gram. Hejka, hej, to jest fajne. Jak będzie dużo ludzi, to można zagrać. Chwila, sprawdzę tylko, jak to się robi w ogóle. Pozdrowisz, pozdrawiam. Można niby coś zrobić, można zrobić Kahoota, tylko nie wiem jak, więc muszę sprawdzić tylko, jak to się robi. Potem jak będzie więcej osób, nie wiem, z piętnaście na przykład, to wtedy mogę mm, zrobić. Może zainstaluję Kahoota. Dobra. Ale nie mam na telefonie. To nie trzeba mieć, nie trzeba mieć zainstalowanego. Powiedz swoje imię, Amelka. Nie trzeba mieć. Instaluje mi się właśnie Kahoot. Będzie można potem pograć czy coś. Dobra, instaluje się. Hmm. Sprawdzimy, jak to się robi. Witaj. Dobra, muszę wybrać. Eee, muszę... Mega ładne imię. Ładne mega imię. Dziękuję bardzo. Dobra, mam Kahoota. Zajery, zarejestruj się. Okej. Okay. Rok. Jezu, w którym się urodziłam, muszę wybrać. Dam szczerze byle jakie. Bo nie chce mi się robić jakaś nazwa użytkownika. A napiszę, nie wiem, Ami, Salami, Sigma. X D. O Jezu, bo, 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 bo. Muszę się zalogować, znaczy zarejestrować z jakimś kontem, Boże. Czy to jest serio potrzebne?
Nie chce mi się. Dobra, jest git, mam. Mam Kahoota, no i git. Można potem zagrać.